Cześć wszystkim, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Prince of Persia Piaski Czasu. Kontynuujemy naszą podróż z księciem Persji. Tutaj będzie woda chyba. Tak jest, musimy się uleczyć po tej wyczerpującej walce, którą stoczyliśmy na końcu poprzedniego odcinka. No mógłbyś to szybciej pić, kurde. Jezu, beznadziejnie to zrobili, że od razu całego życia nie uzdrawia ta woda. Dobra, lecimy dalej. Co my tu mamy? Tu mamy linę, tak? Tam mamy przycisk i tu mamy przycisk. Aha. Okej, musimy się bardziej rozbujać chyba. A tam mamy zamknięte wrota. Aha, to będzie czasówka. No odwróć się, rzesz. O tak. No i nie skoczył mi, pozdrawiam. Okej, udało się. Gdzie my jesteśmy? Tu mamy ziarenko piasku. Tutaj coś jest po tej stronie, tutaj nic nie ma. Tu są pułapki, tu jest chyba czasówka kolejna. Wyrypiście, uła. Swoją drogą powinniśmy w tym odcinku już spotkać Farę. Dobra, to trzeba przeczekać. No. Nie do góry. Jezus Maria. No nie, jest szok po prostu. Okej. Może zdążymy, ale wątpię.
Fara!
Nie, no może zdążymy.
Jesteś tam?
To ty?
Tu jestem!
Tu jakaś dźwigienka. Oho, zajebiście. Kolejna walka, po prostu miód. O, laseczka! Dawno jej nie było.
Zostań tam! Już do ciebie idę!
Tak, czyli gdzieś tam Farę mamy. Dobra, na razie nie jest trudno. No przesuń się. Okej, to nie koniec. O, laseczki, chodźcie.
Kurde, ta walka zawsze musi być w takich ciasnych pomieszczeniach. To jest niedorzeczne. Zajebiście. Won. Won! Won! Mówię coś do ciebie, czemu mnie nie słuchasz? Jezus Maria. Dobra, ten już śpi prawie. No kuźwa. O, tu mamy wodę jak coś, więc się przyda. Możemy się jej napić? Nie. Shit. Na pewno jakoś się da, tylko musi mieć schowaną broń, żeby się napić, bo on w tym czasie blokuje, zamiast pić. Nie chciałem tak. Aha, teraz chciał się napić, lol. Byś się zakryła, nie tak. O Jezu. No jakim cudem? Okej, mam nadzieję, że to już koniec. Git. Dobra, ja chcę teraz wody. Wody, wody, wody. Gdzie ona jest w ogóle? Przed chwilą krzyczała, już jej nie ma. Gdzieś tu było ziarenko piasku. Aha, ono jest tam. Czyli na razie się tam nie dostaniemy. Weźmy najpierw, zapiszmy grę. Okej, czyli tu gdzieś musimy rozwalić ściany. Znów skakanie. I znów walka. No oczywiście.
Następnym razem zacznę opowiadać od tego miejsca.
Oh my god. Dobra, tu jest chyba przejście za tą zasłoną. Tutaj, tutaj, tutaj. Nie? U, tu jest... Czyli musimy znaleźć... Za tym? O tak, tutaj.
Jesteś tam? Fara!
Tu jest. Gdzie jesteś?
O, słychać ją.
Zostań tam!
O nie, tam są kolejne laseczki.
Już do ciebie idę! Jesteś tam?
Jestem tutaj.
Won. Ale tu nic nie ma. Aha, chyba że to. Jezu, jestem ślepy. Teraz dźwigienka. Aha, czyli otworzyła nam tam. Musimy się wrócić. Dobra, idź. O, tu mamy ziarenka i kolejne kółeczko nam dodano. Bardzo fajnie, przyda się. No po co mi tam pokazujesz?
Fara!
Widzę, że tam jest. Jezu, na wprost chyba, albo tu. Tu, gdzie wcześniej chciałem. Nie, tu jest zamknięte. Więc tu może. Okej, tutaj. Uła. Kolejne ziarno. A teraz na górę chyba. A nie, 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 nie. Tutaj oczywiście. No.
Fara! Już idę!
Okej.
Co ci tyle czasu zajęło?
Och, długo czekałaś?
O nie, ile ich tu jest. I to jeszcze te beznadziejne. Jezu.
Pomóż mi!
Boże, w farę nie trafiaj, nie no szok. Chodźcie tu. Tutaj chodźcie, ja chcę. No czemu do fary lecisz?
Jezus Maria, ta walka jest po prostu... No... Nawet nie wiem, co mówić po prostu przy tej walce, bo to już jest tak nudzące, że tak powiem. Za dużo ich jest po prostu i za często się pojawiają. Mam nadzieję, że zaraz będzie koniec. O Jezu, jeszcze. Nie wierzę. Jezu. Koniec, błagam, koniec. No nie wierzę jeszcze. Serio. Boże, ten odcinek samą walkę będziecie widzieć. To jest lekka przesada. Won. W końcu.
Następnym razem zacznę opowiadać od tego miejsca.
Nie zostawiaj mnie. Moja miłości. Proszę, nie zostawiaj mnie.
Jak mnie nazwałaś?
To nie ma znaczenia. Najważniejsze, że wiem, jak dotrzeć do wieży świtu.
Oczywiście, klepsydra. W porządku. Ale tym razem trzymaj się mnie i bądź czujna. Nie mogę cały dzień cię ścigać.
Dobra, nagrywam 10-11 minut, więc gramy dalej. Mam nadzieję, że walki już nie będzie. Tu coś trzeba było przestawiać. Tam jest przejście chyba. Tak, Fara właśnie tam.
No, na co czekasz?
Ja się boję, co będzie, jeśli wpadnę w kłopoty i będziesz musiał ganiać za mną.
Proszę.
Masz na myśli, że naprawdę potrzebujesz mojej pomocy?
Tak.
No cóż, w takim razie...
Oh my god. Mogłaś tak od razu tam wleźć. Otwieraj mi to.
Wrota otwarte!
Ja się boję. A co jeśli wpadnę w kłopoty?
Tu mamy dźwigienkę. Pokrętło. No kręć to, kurna.
Tutaj!
Jezu.
Tu jesteś. Na pewno cię nie spowalniam.
W porządku, w porządku.
Nie wierzę. Po prostu nie wierzę. Kolejna walka. A tu są jakieś lustra. Kojarzę to, kojarzę ten poziom. Ale najpierw musimy sobie ich rozwalić.
Sala nauki.
Super, że sala nauki, ale mogłoby tu nie być potworów.
Musieliśmy wyjść ze złej strony łaźni. Musimy wrócić przez Pałac Królewski.
No już dobrze. Znajdźmy jakąś drogę wyjścia.
Oh my god, nie wierzę. Przynajmniej tu mamy dużo miejsca. Chodź tu. Nie tak. Przynajmniej do Fary się nie podchodzą do Fary. No dlaczego tego nie zablokował? Lol. Oho, właśnie poszedł do niej jeden.
Pomocy!
Poradzisz sobie? O, okej, chodź tu. Tam są ziarenka, już tu widzę. Stop klatki jakieś mam. Trzeba użyć trochę tego. Blokuj, dobrze. Czemu, Fara, ty się przesunęłaś tu? Miałaś tam stać. Boże, jaka ty głupia jesteś. O Jezu, jeszcze ze stop klatki. Serio? No ja chcę tego tu zabić.
Aha, tam jest zapis, a nie ziarna. Jestem ślepy chyba naprawdę. Koniec? No nie wierzę. Dobra, te czerwone nie są problemem, gorsze są te niebieskie. No. Shiten.
Bądź ostrożny!
No i jeszcze te stop klatki to jest po prostu coś, co kocham. Masz za karę. Dobra, koniec. Proszę, proszę bardzo, ja chcę koniec. No nie wierzę jeszcze. Jezus Maria. Cały odcinek walki, po prostu będziecie mieli bardzo ciekawą rzecz do oglądania. Dobra, i tak nie są tacy bardzo trudni. Aha, dobra, już idę, już biegnę. Jezu, koniec w końcu. Idziemy zapisać i kończymy ten odcinek. To będzie zagadka logiczna z tymi lustrami, więc w końcu coś innego niż walka. Kolejny odcinek, mam nadzieję, że wam się będzie
Na tej kolumnie jest dziwny znak.
lepiej oglądało.
Wiesz, co oznacza?
Nie, nie wiem, co oznacza. Najpierw tylko odzyskamy życie. I lecimy do zapisu.
Następnym razem zacznę opowiadać od tego miejsca.
Okej, dobra. Tu się z wami pożegnam. I do zobaczenia w kolejnym odcinku z tej serii. Mam nadzieję, że już przyjemniejszym i mam nadzieję, że już nie będzie w nim walki. Cześć!